Cześć! Dziś banalnie prosty projekt, jednak być może kogoś on zainspiruje. Zapraszam! Bejcą w kolorze palisander ciemny maluję świeczniki mniej więcej do połowy ich wysokości. Kiedy bejca wyschnie, turkusową farbą maluję pozostałą część świeczników. Po zabezpieczeniu świeczników lakierem, wykałaczką odbijam kropeczki na turkusowej części świeczników. Kiedy farba wyschnie, świeczniki zabezpieczam lakierem matowym. Turkusowe fragmenty świecznika postarzam brązową pastą woskową. Klejem na gorąco doklejam sznurek w miejscu łączenia się farby z bejcą. Na koniec do świeczników doklejam serduszko, a do serduszka kokardkę ze sznurka. Gotowe świeczniki wyglądają tak. Listę produktów, których użyłam do ich stworzenia, znajdziecie w opisie.
Pięknie dziękuję za uwagę i zapraszam do subskrybowania mojego kanału.